Pan Jezus mówi dzisiaj, że to Szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla Szabatu. I możemy się przyjrzeć takiej ciekawej konstrukcji gramatycznej tego zdania, że człowiek jest w środku, w sercu, a Szabat na początku i na końcu. Tak jakby człowiek był otoczony albo otulony tym Szabatem. I w tym zdaniu, i w całej dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus mówi, że prawo Boże jest po to, żeby człowieka wspierać, żeby go chronić. Prawo Boże ma służyć uświęceniu człowieka. I czy potrafi w ten sposób o nim myśleć? Zazwyczaj narzuca się, że prawo to są takie zakazy, które są jakimś ciężarem nałożonym na nasze plecy, ale w zamyśle Bożym jest inaczej. One mają nam służyć. I druga rzecz nieraz bywa, że prawo Boże staje się orężem naszym do walki z drugim człowiekiem, że komuś przykładamy przykazaniami po to, żeby mu wytknąć błąd, żeby go poniżyć, zdyskredytować, a chodzi o coś zupełnie innego. Prawo Boże jest po to, żeby człowieka chronić, i tylko w takim znaczeniu możemy je wykorzystywać.